Cześć wam dzisiaj, my z Wizualnie, to jest Overlord, nie było tego wieki. Nie pamiętam już, jak w to się grało, ale bajer polega na tym, że to miała być tylko przerwa w serii, a nie zawieszenie serii, a wyszło na to, że zawiesiłem serię na czas dłuższy, krótszy i w ogóle o, nie pamiętam, o co w tej grze chodziło. Znaczy nie, pamiętam dokładnie, o co w tej grze chodziło i pamiętam dokładnie, dlaczego przerwa zaistniała. I niestety boleśnie wiem, dlaczego przerwa jest tak długa. No ale spróbuję powrócić do serii, może mi się uda. Jeden z problemów, które na mnie wsiadły, jest to, że chciałem tą serię zrobić porządnie od początku do końca, bez żadnych ustępstw. Znaczy się, jeżeli coś jest do zdobycia i ja wiem, że takie coś jest, to ja to pójdę i zdobędę.
The way you handle those pixies, darling, it quite amazes me.
No już, już, kończ kobito gadać. Czy ja tu mogę na przykład ściszyć trochę audio? Sound volume. No już. Nie wiem, dlaczego nagle zaczęło przymulać jak ten. Zmniejszam ustawienie audio. Już? Jest ok? Teraz jest ok. <clears throat> Bajer jest taki, że to jest gra z dodatkiem. To jest Overlord coś tam Hell, nie wiem, Gates of Hell, czy coś tam of Hell, coś tam Hell Hell. Oh hell! I tu są dodatkowe misje, które są znacznie trudniejsze niż standardowe misje, które są. I <clears throat> jednocześnie Overlord nie jest grą, która ma tylko standardowe misje w stylu idź <clears throat> i morduj. Przepraszam, kawa, kawa, kawa na ratunek. Tu jest wiele misji, które wymaga kombinowania w inny sposób. Nie jakiegoś wybitnego myślenia, ale podejścia do tematu w inny sposób. Jedna z takich misji to jest właśnie w tych misjach dodatkowych, w tych misjach dodatkowych jest zadanie, lepsze określenie, jest zadanie, które można by uznać za dość dziwne. Każda osoba, każdy, nie wiem czy facet, ale każda osoba, która wychowywała się w domu, gdzie był ogród, gdzie był trawnik, zna ten ból. Jedno z najgorszych zadań, najtrudniejszych, jakie można w ogóle dostać od życia, to jest skosić trawnik. <clears throat> I mój bohater ma, moja postać, którą kieruję, ma skosić trawnik w jednej misji z takimi porąbanymi kobietami. Co samo w sobie nie jest problemem, tylko że to jest coś, co zostało troszkę źle zaimplementowane do gry. A mianowicie problem jest taki, że No, szczęście tego trawnika mam określony dość krótki czas. I to działa w ten sposób, że jeżeli się nie wyrobię w czasie, jest przerwane, muszę zaczynać od początku. Czasu jest tak, powinno być, że na styk, ale da radę zrobić. Z tym, że to jest wersja pecetowa, w której jest znany błąd taki, że im się szybszy ma komputer, tym tego czasu jest mniej, bo gra minimalnie jakby szybciej chodzi, wyświetla się w ustalonej ilości klatek, więc im macie lepszego kompa, tym trudniej tą misję jest zrobić i ja mam komputer z ostatniej jakby generacji, gdzie ta misja jest możliwa do wykonania. Ludzie, którzy mają endgame'owy sprzęt, endgame'owy, kurczę, super jakości sprzęt z czasów teraźniejszych, nie wiem, Titana jakiegoś w ogóle, nie, ośmioprocesorowe czy ośmiordzeniowe procki na karcie i tego typu akcje, nie są w stanie tej misji w ogóle zrobić, bo załóżmy na skoszenie trawnika potrzebne jest 15 sekund, dają nam 20 sekund, ale gracze z super nowym sprzętem mają tych sekund 10, czyli mają 5 minut krócej niż faktycznie potrzebują, żeby skosić. Ja mam jakieś takie 16-17 sekund, plus minus, oczywiście tutaj w bardzo dużym przybliżeniu mówię, to znaczy w takim uogólnieniu mówię, bo nie sprawdzałem tego, tylko robiłem jakieś, wtedy jak przestawałem nagrywać, robiłem obliczenia na internetach, sprawdzałem co i jak. Więc wychodzi na to, że mam sprzęt taki, który ledwie, ledwie daje, jak zrobię perfekt, to mi się uda skosić ten trawnik. Ale minus jest taki, że moja gra troszkę wolniej chodzi w momencie, jak mam odpalone nagrywanie. Co teoretycznie powinno działać na mój plus. Znaczy się, że to, że mam nagrywanie odpalone, powinno spowalniać rozgrywkę. Ale nie spowalnia to timera od tego trawnika. Czyli w rezultacie sytuacja wygląda tak, że moja postać... Tu mogę ich zostawić, tu mogę ich zostawić. Moja postać ma mniej czasu na koszenie, bo mam w miarę sensowny sprzęt jak na te czasy, kiedy ta gra wychodziła, o, w ten sposób. A jednocześnie działam wolniej, bo nagrywam, czyli mam jeszcze mniej czasu, więc nie wiem, czy w ogóle możliwe jest na moim sprzęcie z nagrywaniem skoszenie tego trawnika. Podchodziłem do tego jakieś 50 razy jeszcze przed przeprowadzką i muszę powiedzieć, że mam nagrane chyba 3 czy 4 podejścia, więc jak mi się uda kiedyś <laughs> nagrać to przejście, to przyznam, że wtedy złożę taki filmik z Z mojego przeklinania, że mi się nie udaje, nie udaje i nie udaje i nie udaje i jest! Taki jest ogólny plan i zamierzam zacząć ten plan próbować realizować w tym tygodniu jeszcze może, bo w planie zawsze miałem dwa filmiki z Overlorda, tam nie wiem, na przykład wtorek, czwartek jakoś tak było chyba, albo poniedziałek, czwartek. Nie wiem, spróbujmy wtorek, czwartek. <clears throat> I jakby mi się udało to przejść, to by było super, bo nie mogę przejść do kolejnych misji.
These roots? Oh, I've never seen anything like
Nie mogę go Aha, to jest jeden z tych niezabijalnych. Nie mogę przejść do kolejnych misji z tego dodatku jakby, nie skończywszy tej jednej, bo one są po kolei. Jeżeli skończę całą tą, to mi się odblokuje kolejna. A chciałem zrobić wszystkie, chciałem odblokować specjalną zbroję, specjalny hełm i specjalny miecz, czy tam nie wiem, coś. Wszystkie bronie są. I chciałem zrobić taki full full, pokazać, co w tej grze jest do zdobycia i teraz wygląda na to, że niekoniecznie w ogóle będę miał szansę to zrobić. Co mnie boli strasznie, o, tu był smolterek, co mnie boli strasznie, no bo nie taki był plan. No ale samą grę przejść mogę, kiedyś przeszedłem, to nie jest duży problem, więc jakby co, to po prostu plany minimum po prostu nagram z przechodzenia gry i z jednej misji z dodatku. Wow, wow, taki osom jestem, nie? Troszkę smuteczek, troszkę bardzo. Przeszliony. No, to jest skrzynia, widzę ją. No, teraz załapali. Ach, odzwyczaiłem się od operowania kamerą w tej grze. Wszyscy wbijać do środka, skoro już tam nie ma ognia i podnosić, co tam się da. Jest hajs? Jest hajs! Coraz więcej hajsu, podoba mi się. To się później przyda, jak będę tą ostatnią zbroję. Jeżeli mi się ją uda odblokować, to ją będę składał, to się wtedy przyda. No ale jeżeli ktoś siedzi w tej grze bardziej niż ja, co chyba jest mało prawdopodobne, ale możliwe, bo ta gra nie zdobyła jakiejś takiej wielkiej popularności u nas przynajmniej na tym polskim światku growym. Odnoszę takie wrażenie. A ja się w nią zagrywałem bardzo, bardzo i nie jestem przekonany dlaczego. Dziwi mnie trochę, że nie jest tak popularna, jak mogłaby być. O, w ten sposób. W ten sposób bym to... Czy mi zginął jeden minion? Nie. Miałem wrażenie, że mi zginął jeden minion. Że miałem 27 tych brązowych. Może.
Jest, zabili owce, wzięli duszę. No to do nogi. A, brakowało mi tego. To jest jedna z tych gier, że nawet jeżeli jestem wściekły, bo czegoś nie mogę przejść, czegoś zrobić nie umiem, to i tak mam ochotę od czasu do czasu wskoczyć i wymordować wszystko, co się rusza. Nawet pierwsza część znacznie bardziej niż druga, drugiej chyba nawet nie przeszedłem. Już nawet nie pamiętam. Dużo, dużo czasu minęło w międzyczasie. <clears throat> I to jest gra, która świetnie odpręża po prostu. Po bardzo ciężkim dniu wejść tutaj, wparować i mordować. Ci w ogóle w czapeczkach tych czarnych wyglądają jak muszkieterowie, ale to jest jeden z takim koszykiem na głowie, który wygląda jak taki azjatycki o mistrz. Jo! Chodźcie, miniony moje. Tak w tym odcinku po prostu latam sobie lajtowo i przypominam sobie, jak działało sterowanie, bo jeden z minusów tej przerwy jest też taki, że te misje dodatkowe to jest coś, co się powinno robić na najwyższych możliwych obrotach. Czy on ma bukiet w ręce? Znaczy widziałem to już wcześniej, ale myślałem, że on ma czapkę taką, ale to jest chyba bukiet, którym on walczy. Wracając, misje, które właśnie na których się zacząłem, wymagają ode mnie działania jakby na najwyższych obrotach, a ja wyszedłem z wprawy, przerywając nagrywanie, więc... Ale już sobie w miarę jako tako przypomniałem sterowanie, więc już tragedii nie ma. Nie ma, choć mogłaby być. Nie, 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 nie. Myślałem, że to jest to drugie wyjście. A to jeszcze nie jest to drugie wyjście. Te kije golfowe to jest po prostu... Ale to też z tych dodatkowych misji są kije golfowe, bo normalnie w grze nie było kij golfowych. Ja tu mogę w ogóle zejść? Mogę tu zejść. Patrz te dusze. Przeszliśmy nad wodą. <laughs> Taka kompletna demolka. Przyszli, zniszczyli, zrujnowali. Normalnie. Aaaa. Zakładam, że trzecia część to będzie symulator polityki, nie?
Jest tu coś do podniesienia, nikt tego nie podniesie pewnie. Nie, ktoś coś podniósł. Wow! Wow, wciąż tu znajduję rzeczy, które są użyteczne dla moich minionów, co jest dziwne, bo teoretycznie powinienem być... Co jest? Się jakoś dziwnie szczeli. W ogóle brakuje mi tutaj jeszcze jednego przycisku, żeby stanę i na przykład w zasięgu tam, nie wiem, parunastu metrów miniony rozbiegły się te, które czegoś potrzebują, spojrzały po prostu, co leży na ziemi i podniosły to. Bo przy tak sporej hordzie zmusić któregokolwiek z minionów, żeby poszedł i podniósł to, co my widzimy i widzimy miniona, który na przykład nie ma czapki albo ma gorszą czapkę, żeby poszedł i wziął tą czapkę lepszą, bo mu się przyda, to zmusić to jest po prostu parę minut stania i miąchania gałeczką, żeby one się tam ruszyły. To niestety nie ma tak łatwo. Dlatego też liczyłem na trzecią część. Bo to jest gra typowo konsolowa, nawet przyznam, że wydawać by się mogło, że w to się będzie łatwiej grał na klawiaturze i na myszce, bo myszka daje ogromną precyzję, jeżeli chodzi o takie sterowanie. Nie chciałem was z powrotem do baru, tylko chciałem was tutaj. Na tego człowieka. Na tego człowieka. Na tego człowieka. Ale jednak ta precyzja nie działa na myszce tak jak powinna i znacznie wygodniej gra się padem od Xboxa akurat, nie wiem jak playowym. Nie miałem dostępu do playowego pada na... W ogóle nie grałem w tą grę na playu nigdy, więc nie wiem jak tam jest. Ale w drugiej części są już pewne takie zarządzania lepsze naszym Dominium Zła. I wydaje mi się, że jakby zrobili trzecią część i dorzucili do tego troszkę posmaku Sima takiego, że mamy oprócz tego, że wybór jakiego typu wieżyczkę stawiamy, to żeby tych wieżyczek było do wyboru tam, nie wiem, 5, 15, 20. I nie jedna konkretna jest najlepsza, tylko że one dają różne granty, różne bonusy i wybieramy konkretnie coś, co chcemy złożyć. Wiecie, takie. To było fajne, mogąc to nasze Dominium Zła robić w tym kierunku, w którym my byśmy chcieli, a nie w tym kierunku, w który jest jedyny opłacalny. O. No i oczywiście samo zarządzanie minionami też byłoby fajniejsze, tak dać im trochę opcji. Ja wiem, że one są głupie, ale i one mają być głupie, to jest ich urok, ale gdyby na przykład dorzucić taki patent, że miniony na przykład, nie wiem, Mogą miksturki zabrać ze stołu kufel i nie wypić od razu, tylko zabrać ze sobą na drogę i go użyć zaraz przed walką. Jakieś takie no, kilka takich różnych dziwnych zagrań, które by zmieniły oblicze tej gry. O, na tej zasadzie. Bez zmieniania, bo dwójka poszła, jedynka jest konsolowa, dwójka poszła jeszcze bardziej w stronę konsolową, co mi się mniej podobało. I wydaje mi się, że można by wiele z pecetowych rzeczy przenieść do tej gry, żeby ją rozbudować, żeby to było czysto zaletą, że sięgnęliśmy po pecetowe zagrania do tej gry, o, w ten sposób. A dalsze brnięcie w konsolowość nie jest w stanie w żaden sposób tej gry... Tak, ktoś musiał zginąć. Dziwne. Nie jest w stanie jakby dać jakichś tam plusów, zadów ani waletów tej grze. Z tym, że mogę się mylić, bo nie wiem, jak duży wpływ może mieć Kinect na to. Bo jakby pomyśleć na przykład o wydawaniu rozkazów minionom za pomocą Kinecta i idą mordować wszystko nieuczesane, na przykład po takiej komendzie. To było bardzo niegrzeczne z mojej strony, ja wiem, ja wiem. BUM! To Kinect, dobra, tego po prostu nie biorę pod uwagę, bo nie bawiłem się za dużo Kinectem. PlayStation 1, czyli podróbą Nintendo Wii i Wiimota też nie bawiłem za dużo. Nie, Wiimotem się nawet troszkę pograło, ale PlayStation 1 to był absolutnie nietknięty przeze mnie. Jakoś moje drogi z produktami Sony się rozeszły po Playu dwójce. Nie będę ukrywał. Wszystkie późniejsze produkcje Sony do mnie nie trafiły. Albo z przyczyn całkowicie ode mnie niezależnych, albo mi po prostu nie podeszły. Liznąłem i stwierdziłem, eee. Co jest śmieszne, bo teraz na przykład wybór pomiędzy Xboxem One a PlayStation 4. Czemu mogę wyciągnąć ich jeszcze więcej? Aha, to się świeci tak czy siak. Okej. To jest wyjście do głównego traktu. Czy tu jest wyjście to naokoło do minionów i całej reszty? Znaczy minionów. Tam były te hobbity, hobbajty, niziołki. Któraś tam cholera tam była. A tu jest skrzynka, która się permanentnie otworzyła, niestety smuteczek.
Coś tu jeszcze pamiętam, choć nie za dużo muszę przyznać. Będę musiał między nagraniami polatać trochę, pofarmić duszę minionów brązowych, żeby tak po prostu się rozruszać. Tak, i tu powinno być... Nie, tam powinno być jeszcze... A, dobra, możemy się kopnąć aż do wioski, chyba że to jest na drugiej mapie, to wtedy nie. Ale to nie jest na drugiej mapie, to będzie tu. Aha! Ha! No, gdzie są moje do przywoływania dusz? Gdzieś to powinny wyskoczyć, a są. Tyle wygrać, przyniósł mi złoto minion. W realu takie byłyby fajne. Zarządzać hordą. Nie wiem. Pola bawełny. W bardziej humanitarny sposób. Niewolnictwo dozwolone prawem wtedy, nie? I... Jeszcze znaleźli nic. Obey! Ciekawe, dlaczego tu jest flaga tych niziołków, nie moja. Aha, udało się rozwalić ręcznie. Czy tu jest koniec mapy, czy jeszcze nie? Nie. Dopiero tam się gdzieś wchodzi na koniec, tak? Wszystkim, którzy byli w Nowej Zelandii, to powinno wyglądać znajomo, tak? Tak? Ktoś był na tyle słabo uzbrojony, że ubrał czapkę z dyni? Serio? Okej. Nic nie mówię. Absolutnie nic nie mówię. A, to była zła misja. Tu się wchodziło po tą dużą misję, a tam się szło po jakieś bariery, które wszystkie mamy wzięte, ale możemy się przejść w końcu. Odprężające to ma być tylko i wyłącznie. W żadnym innym celu. To było tu? Nie. To było tu za tym głównym domem. Chociaż nie pamiętam, co tam jest na tej górce. Można by przejść i zobaczyć za moment. I tu powinno jakieś wysypisko śmieci się palić czy coś, chyba że jest ugaszone permanentnie.
To dobra. Idziemy, zobaczymy, co tam jest na górce i kończymy odcinek. Nie będę was trzymał, tak tylko chciałem wyrównująco rzec, co się będzie działo w następnych nagraniach z Overlorda. Jeżeli się będzie coś działo w następnych nagraniach z Overlorda, bo będę próbował przejść misję, z którą sobie dotychczas rady nie dałem, więc no może mi nie pójść dalej. Się wezmę, zawezmę, zagryzę język i dostanę baty. O, w nagrodę dostaliśmy jedne drzwi do rozwalenia. Why not? Wsypała się hałastra. Dziękuję za uwagę i hej! Tak teraz pomyślałem, że w tą grę by się fajnie grało na rzutniku, tak w stylu rzucić sobie na ścianę, wieczorek jakiś przy coli i tak tylko padł w ręce i idziemy mordować. A tu nie ma zejścia. Gdzie jest zejście? Tu jest zejście po ścieżce. I tu są ukryte skrzynki, w których pewnie będzie coś epicko fajnego. 5 sztuk złota.